Siemanko, ja jestem Jakubczyk i, dzi i dzisiaj gramy sobie Farming Simulator dwa tysiące jedenaście. Jak widać, yy, teraz kosimy trawę, no, tymi naszymi nowymi nabytkami. Kupiłem sobie jeszcze dojca takiego poza odcinkami. Jak widać, ten mod realistyki denerwuje mnie. Jadę tak strasznie wolno, jak widać. No ale co? Trzeba. Dobra. No to będziemy kosili, zbierali, karmili i co? Dobra, skręcamy se. Zrobię takie kółeczko. <gasps> Nie, stoję. Jedź, proszę. Jedzie, jedzie. Dobra. Niestety, no to nie mam takich maszyn. Dobra, coś jedziemy. On zaraz się rozpędzi chyba. Tego pola nie skosimy, bo nie mam takiej przyczepy wielkiej, ponieważ jak mówiłem, co się stało. Jedź. Jedziemy. Dobra. Dobra. Damy radę. No to jest taka z modów mam samą taką zbierającą zwykłą przyczepkę. Nie. Środka nic nie widać. Myślę, żeśmy zrobili kółko i to wszystko by było już ten. Czyli się jakbym jechał, nie wiem, sześćdziesiątką z tym. Nie wiem, co to by było na tej sześćdziesiątce. Pełna chyba, nie wiem, jakiś, co jest ciężkie, strasznie drewno. Jo, ludzie. Co to ja, a co ja zrobię, jak dwójkę włączę? To on w ogóle już nie będzie jechał. W sumie ten... Dobra. Ale co? Trzeba jeździć realistycznie, grać. Ale kupiłem sobie takie modyfikacje. Fajne, bardzo przydatna kosiarka New Hollanda, jak widać. A jeszcze pokażę, że to jest New Hollanda. Wiecie co to mi przypomina? Header do kombajna. Naprawdę.
Dobra, teraz tak, wysiądziemy se, pójdziemy do naszego dojca. Sobie tak, podejdę, podejdę tu. Kurde, co? To jest, nie mogę odczepić nawet. Dobra. Musiałem to zrobić tak, niestety. Tą kosiarkę trzeba będzie sprzedać. No bo się przyda w sumie. Ten dojc, no mówiłem już w poprzednim odcinku, ale tył ten bardzo mi się podoba. Znowu zapomniałem. Ten mod realisti dobija mnie. Nie wiem, co to będzie. Trzeba, jak, jak będę jeździł z największymi maszynami, to może coś da. Dobra. I ta łyżka sobie tak stoi tu. Aha, znowu zapomniałem. Dobra. Ja. Yeah. Ja to podczepię tu w ogóle? Ludzie, co jest? Nie wiem. Co on nie ma zaczepu na wał może? Dobra, odjeżdżamy tym. Nie ma, dobra. Zostawimy to tu. To odjedziemy. Tak. Dobra. Jak widać, traktor szybciej jedzie na wstecznym niż... Żeby przynajmniej tak jechał. Uff, nie no. Jedź, proszę, jedź, to jest fakt. Ja jeszcze przyczepę tak zrobiłem. Dobra. Jak widać, mamy taki lekki problemik. Tak, teraz nawet z niego nie wsiądę chyba. Szybko go załatwimy tym. Nie trafiłem. Czy wy to widzieliście? Dobra.
Ja. Dlatego nie mogę złapać swojej. Dobra. Ale lak, ludzie. Nie, dobra. Naprawiło się. Save'a zrobimy se. Dobra. Ty. On, a ty chodź tu. Dobra. Dobra. Ściągamy tą przyczepę. Dobra. Ty. Zaparkujemy go pod to, podłączymy. Dobra, stoi. Dobra, ruszy. Powiedz, że ruszysz. Dobra, teraz tak, czy... Co za ruszanie? Wkurzyłem się, ponieważ usunęło mi, jak mówię, mój D L C. Tam coś w sumie tego, rozrzutnik się jeden podobał. Przyczepy. Nie no. Jeszcze koło się przykleiło. Dobra. Dużo pracy, sorry. Ale to chyba musi być. Puch, dobra. To mi pomogło dużo. Dobra, hamujemy. Nie mówcie, że nie podłączę tego. Do agroplusika podłączałem. Co jest? Nie chce mi się aż tu jechać. Coś musi być nie tak. W takim razie sprawdzimy przód. Nie no, co? Po agroplusika.
Ale w takim układzie tego trzeba będzie sprzątnąć. Pojedziemy go, odwieziemy. O Jezu, dobra. Przynajmniej jakąś prędkość osiągnęliśmy. Nie za duża. Nie no, jedzie to swoje. Nie no, teraz to się bardzo zdenerwowałem. Widać, nie podczepiłem tej przyczepy. Jaki powód był tego? A w sumie sprzedamy ją, jak ja mówię. A, nawet przyczepa się staniała. Nie no, szkoda mi trochę agroplusika sprzedawać. Co tu mamy takiego? Sprzedamy. Nie, weź, jak ja to mówię. Weźmiemy sobie mały kredycik na wczasy. O, proszę. I mamy Eurobasa. Dobra. No co, ja już tym pojadę. Tym traktorem. Jedź, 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 proszę. Bardzo podoba mi się ten traktor. Też bardzo fajny. Aczkolwiek tak... No co on? Silny. To do, naj, do najsilniejszych on nie należy, nie? Dobra. Trzeba jechać po tą przyczepę z Eurobasa do, do koszenia z trawy. I to gadam, do zbierania. Krówki nasze są głodne pewnie, znaczy mają coś tam jeszcze w silosach. W silosach. Nie, no jest, piętnaście tysięcy. Coś tu jest nie tak. No ale dobra. Jak mają, to mają. Dobra, bo to nie schodzi w ogóle, wiecie? Dobra. No bo jest czternaście krów, to to majątek nie jest. Co to? Ten plac? Ten. Jakoś się tak... Czy wy to widzieliście, co ja?
Jest. Podszczepiliśmy se Eurobasa mojego, którego kupiłem. Dobra, co jest? Dobra, teraz to już tylko, tylko dojechać. Pewnie z tym, z tą przyczepą, a może save'a zrobię, bo wie, nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć. Przyczepą se będziemy jechali. O, teraz trochę głośniej będzie. Dobra. Jedziemy, pozbieramy, nakarmimy i kończymy. No mówię, ta prędkość to to zabójcze nie jest, ale wiecie, rozpędza się. Nie wiem, jakbyście chcieli, żebym coś nagrywał, jak mówię, komp mój nie jest wystrzałowy. W ogóle nawet nie jest taki, no co jak co, ale raz na wakacje to będę miał już nowego kompa. Postaram się. No i co, to napiszcie w komentarzach, jakie gry byście chcieli. Coś, yy, może Need for Speed'a Carbona będę nagrywał. Zobaczę, bo mam już wszystko przygotowane, tylko instalować i wiecie. Takie starsze gry. Dobra. A teraz to już dwójka. Tam to ledwo jechał. Uhuhu. Trochę przesadziliśmy. No bo mówię, ten traktor hamulców nie ma, tak można powiedzieć. Dobra. Teraz... Dobra. Pojedziemy tak jednak. Czy te rządki nie będą za duże? Ale to się... Już piętnaście procent mamy. Dobra. Pff, ja wiedziałem, że to tak będzie szybko szło. Już przyczepa rośnie, a traktor ciśnie. Ja pierdzielę. Nie chcę nic mówić, ale wiecie, że już przyczepa ta jest taka pełna, że jedziemy sobie tu po silosie. Tu. Dobra. Trochę po-, przeniosło mnie. Dobra, teraz to. Dobra. Tak. Tu sobie zatankujemy nasze króweczki. Właśnie. Dobra.
Nie wyrobię. A nie, wyrobiliśmy się. Dobra, zapiszę jeszcze raz. Za ten czas to sobie porządki tu porobimy. Sprzedamy w ogóle moim zdaniem gówno, bo nic do tego podłączyć nie można. Modów mam trochę polskich, bo grałem. A nie chce mi się usuwać, bo szkoda mi takie. No niektóre są bardzo przydatne. Nawet te polskie się przydadzą, nie? Dobra. Co ja wiecie co? Nie, no to się zastanawiam, czy nie będziemy kończyli. No to w sumie skończymy już. Siemanko, do następnego razu. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapki w górę. Siemka.